Wiesz co, no prawdziwe deski mają to do siebie, że jednak pracują, wiesz?
W przeciwieństwie do youtubera. Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Kickster Motopoznawca. Jest to kolejny odcinek z serii, w którym poznajemy projekty Grzegorza Dudy. W poprzednich odcinkach miałem okazję poznać już BMW E24 z V10, z M5 pod maską Audi Quattro, a w zasadzie jego replikę, Lancera Evo, Fiata 126P, Forda F1, który był F-150 przerobioną na bolid F1, Fiata 125 Coupe, a dzisiaj przyszła pora na Volkswagena T2 z silnikiem od Porsche. Właśnie tak prezentuje się ogórek z silnikiem z 911, a teraz posłuchajmy jego twórcy, co ma do powiedzenia o tym cudzie.
Ten samochód był parę lat temu robiony, to od tego zacznijmy. Też się nie rozleciał.
Bo to jest w ogóle też z projektów jeszcze z...
To jest garaż Dudy. Garaż Dudy idzie 1-2 odcinki w sezonie, dlatego że to był bardzo duży wyczyn zrobić 6 samochodów w 3 miesiące. Naprawdę, to była masakra. T2, którą kupiłem porzuconą przez los, z silnikiem fajnym, bo dwulitrowym, czterocylindrowym, tak zwanym wiatrakiem, który był w tym samym miejscu właśnie. I tutaj wpadłem na pomysł, że jak robić coś takiego z T2, to zrobić coś z jakiegoś sztosa jakiegoś, nie? Żeby coś tutaj się zadziało, bo te klasyki lubię przerobione, no. Serducho, 3,2 litra z Eski, Boxster, Cayman, tak.
To jest wolnossak. Ile to ma koni teraz?
W tej chwili 360 albo 70, nie pamiętam, bo
370 koni w aucie z 70. lat, w T2, w dostawczaku, który był dostawczakiem.
on był pick-upem, tak, pracował na budowach jakichś tam śmiesznych, miał takie burty tutaj, wiesz, ciorane. Poprawiliśmy zawieszenie trochę, ale w sensie...
Cegły na mur berliński wiózł pewnie, cement.
Tak. I to jest historia, wiesz, jak to jest wartościowy samochód? To jest ten, który woził cegły na mur berliński.
Bo silnik jest w tym samym miejscu, masz pompy FMIC, jakieś tam doloty i tak dalej, silikony, jakieś tam przewody w oplocie, nawet widzę bak ameliniowy, taki jak w motorsporcie się używa. Czy to znaczy, że on jest zepsuty, czy to wręcz przeciwnie sprawia, że można to odwrócić wszystko?
No właśnie, widzisz, tu jest zrobione tak, że mogę to wszystko odwrócić. Tutaj nie ma ani jednej zmiany konstrukcyjnej, nie ma nawet jednej dziury przewierconej w nadwoziu. Do nadwozia są zrobione adaptery, do których przykręciliśmy silnik, do których przykręciliśmy skrzynię. Tu włożyliśmy chłodnicę, czyli tak, czyli to wszystko wyrzucamy z tego auta.
Tu jest chłodnica. I wkładasz tutaj dwulitrowy motor, masz go.
Mam ten silnik ze skrzynią, tak, i mam normalny samochód z fajnym wnętrzem. Może nie oryginała, bo ja poszerzyłem oczywiście troszkę nadwozie po mojemu.
Ale odrestaurowanego T2 Ogóra.
Perfekcyjnie tę dwójkę zrobioną, którą można jeździć ogóra, ta.
Skrzynia jest oryginał z Porsche, ale nie Caymana, nie
911, model 964. To są lata 83 do 91, tak? Ta skrzynia się skręca z silnikiem tak o, bez żadnych przeróbek, od Boxstera.
Boxstera. Silnik z Porsche, napęd na tył. To i gumę powinien palić, nie?
Jeszcze jak?
No właśnie. O nie. Coś się stało ze skrzynią. Chyba rozjebałem coś. Skrzynia nie działa. Zniszczyłem auto Grzegorza Dudy. Trzeba go zepchnąć jakoś, ty. Chyba wodzik od skrzyni biegów spadł. To jest najmniej inwazyjne, to co mogło się zepsuć. Pod tą kapliczkę, pomódlmy się, może się naprawi. Czekaj. Weź poruszaj tym. Dobra. Dobra. Tam przód, tył, coś porób. Kurwa. Chyba skrzynia się rozjebała. Muszę zadzwonić do Grześka.
Halo, halo.
Słuchaj Grzesiu, jest problem. Biegi możesz bez sprzęgła wbijać i jest tylko hałas i nie jedzie, wiesz?
Gdzie jesteś, u góry?
Jestem na dole, czekaj.
Wyślij pinezkę, wiem, coś stało.
On myśli, że wie, co się stało, ale chyba nie wie tego, co ja z nim zrobiłem. Ile kosztuje skrzynia od Porsche? Getrag? 2700 ta skrzynia kosztuje. Dobra, mamy budżet chyba na ten odcinek.
Otóż nie.
Trzeba teraz czekać na wyrok Sądu Najwyższego.
1 hour later.
Gdy nam się te dwójka zepsuje, to niewątpliwą zaletą jest fakt, że możemy poczekać na pomoc, opalając się. Czuję się teraz jak na jakimś jachcie w Monako na wyścigu F1, tylko bzyczy dron, a nie bolid. A może topless mam się poopalać? Tarnowskie słońce mnie bierze. Figurka się zemściła. Się żartowało na odcinku z maluchem. Pani Boziu, żeby ten maluch dojechał do domu. Bozia pokarała. Się chciało gumę upalić przy świętym miejscu? Chuj, nie będzie palenia.
2 hours later.
Jadę jedynka, dwójka, trójka i unzgos.
No, jedynka to nasz cielenie drogi.
A nie powiedz staremu?
Wuja i gazu od chuja.
Nie, właśnie jedynka. Jak wbiłem jedynkę, to gruchnęło i już teraz nie ma biegów.
Tu jest skrzynia Porsche 911 964. Googluj, Allegro i... A jeszcze za Porsche, bo się nie rozliczyliśmy.
Ty, z Porschambo nie będzie pasować? Będzie pasować.
Podobne, no. Przegub, nie? Ale urwało czy w przegubie wymieliło?
Półoś? Ale to taki dźwięk jest, że w ogóle nic nie ten?
No bo kręci się w środku w tym, w kielichu.
Czyli kopnięcie ze sprzęgła było za mocne.
Gdzie? W takim aucie, w ogórku.
Tata mówił, że normalnie bokiem lata, trójkę Silesią robił, mówił.
<laughs> Latał, o, latał.
<laughs> No to co? No to jedziemy, nie? Słuchajcie, jest kilka plusów w tym samochodzie. Jednym z nich jest dźwięk. Tak naprawdę mamy wrażenie, że jedziemy samochodem elektrycznym. Cisza, spokój. W zasadzie to nic tak naprawdę nie słychać. Jakieś tylko lekkie gruchania. Hybryda to jest chyba, albo jakiś elektryk, nie wiem. Tak naprawdę w momencie, w którym ten silnik pracuje, to brzmi to świetnie. Jest to dźwięk boksera, naprawdę daje to radę. Ale niestety półoś rady nie dała. Biorąc pod uwagę ilość samochodów, jakie Grzegorz mi dał, jest to pierwsze auto, które zepsułem, więc średnia jest bardzo dobra. I matematycznie już wychodziło, że jakieś auto musiało się zepsuć. Nawet jak ten bokser jest zgaszony, to i tak jest duża przyjemność jazdy. Klimat jest podobny jak w dużym Fiacie. I mieszczę się. Kolejne auto z floty Grześka, które sprawia, że nie dotykam głową sufitu. Śmiano się z tego, zobaczcie, że tę piątkę, tę czwórka na lawecie wiozła, a teraz zobaczcie, prawnuczek w zasadzie twojego dziadziusia, czy pradziadziusia nawet, ciągnie, wspomaga na tej lince. Niby nowa motoryzacja nie ma duszy, a ta ma duszę, ciągnie ją na lince. Pamiętajcie, drogie dzieci, że jak jesteście holowani, to trzymajcie nogę nad hamulcem, żeby ta linka była jak najbardziej napięta. Błąd jest wtedy, gdy ta linka opada na ziemię i po prostu są takie szarpnięcia. Jest to niezdrowe zarówno dla samochodu, który jedzie przed wami, ale i przede wszystkim dla waszego starego gówna, które jest ciągnięte. Przecież nowe się nie psują. <laughs> Tata, zepsuło się! Chciałem spalić kapora.
Mhm.
No i mówię, zrobię po staremu, jak się robiło zawsze. Na wsteczku troszkę, żeby się toczyć, jedyneczka i jebudu. No i jak ja zrobiłem jebudu, to zrobiło...
I tak bez przerwy.
Bardzo dokładnie została pokazana symulacja.
Jakbyś powiedzieć życie. Nie ty pierwszy. Wiecie, ile ja urwałem przegubów i półosiek w życiu? A ile motorów wysadziłem?
Pytanie, czy mamy przegub, żeby szybką akcję zrobić. To za tą półoś płaci teraz, bo ja nie wiem.
Mubi.pl.
A, Mubi.pl płaci.
Jak tam wejdziecie, kupicie ubezpieczenie, to dostaniecie 100 zł na swoje konto, na dwa różne samochody w ciągu całego swojego życia możecie. Jak polecicie tę porównywarkę z linku, który dostaniecie po zakupie ubezpieczenia, to każdy polecony, który kupi z waszego linku ubezpieczenie, dostaje też 100 zł, ale wy za niego też dostajecie stówę. Czyli dostajecie stówę za ubezpieczenie i stówę za każdego poleconego znajomego, tak do 2000 zł można uzbierać. Także po rodzinie, porozsyłajcie, po wujkach, po ciociach i zarabiajcie kasę, a za to później kupujcie ubezpieczenia. Polecam, link w opisie tego filmu.
Półoś do tego wynalazka kosztuje około 26 tysięcy złotych. Mili Państwo z Mubi, także... Ile? Fakturę prześlę Wam Kickster TV. <laughs> Dobra, dajcie to, zrobimy to szybciutko.
Na szczęście chłopcy ogarnęli, znaleźli jakiś przegub u Grześka na regale. Włożyli go, naprawili, auto jeździ, także nie uszkodziła się skrzynia z 911, nie uszkodziło się sprzęgło na szczęście, po prostu pękł przegub.
Teraz mordokara musi być. Leżeć krzyże.
Przepraszam.
Leżeć.
Przepraszam, nie chciałem.
Trzymać się!
Przepraszam, już nie będę. Kurwa, co tu się dzieje? Dlaczego faceci żyją krócej od kobiet? Ty weź, kurwa, bo spadam. O Jezu. O kurwa. To jest ta ryglicka Energylandia? Jakie miasto, takie wesołe miasteczko. Dobra już, przepraszam, odkupię ci tą półoś.
Na pająka było dobrze? To jesteśmy kwita.
Przykleiłem się. Najważniejsze, że udało się to naprawić, także wsiadamy do samochodu i jeszcze ten kawałek się przejedźmy. Wyobraź sobie, są lata 70. I jedziemy teraz z całą kipą gruszek z północnego Berlina do Austrii.
I chciałbyś mieć taki silnik.
To by nie mogły być tam gruszki, to by musiało coś innego tam być. Powiem ci, że jak jechałem tym twoim Fiacikiem i jadę tym, to jest podobny vibe.
A jak się czujesz, jak siedzisz na kołach? Jak kierowca na ogórka.
Ale to są takie w ogóle jak z Le Mans, ty.
Fotele są replikami zrobione przez polskiego producenta do sportu foteli przez Mirko, ala 356. Poprosiłem tylko o te otwory, żebym mógł sobie fajnie pasem się zapiąć.
Wspomagania ABS nic, to jest wszystko surowe, surowizna.
Wszystko, słuchaj, na surowo, dla prawdziwego mężczyzny, ty się przyzwyczaiłeś, słuchaj, mordo, do tych nowoczesnych, drogich samochodów z systemami, a tu silnik jest świeży, 2006.
A silnik z którego roku jest? Boxster.
O, i znowu udało ci się połączyć nowszą technologię, bo nie najnowszą, z tym starym, kurczę, pierdzielem, no, inaczej tego nie można nazwać.
Tak. Pierdzielem. Pan jest lubianym obywatelem Ryglic honorowym, no.
Dostanę honorową kartę pobytu.
A jak? Od burmistrza.
A Ryglice to miasto?
Miasto oczywiście.
A ono ma ile mieszkańców? 3000? 5?
Nie, no wiesz co, bo tutaj się liczy w gminie, no to tak 10 koła.
8? No to w gminie jak policzy? O kurwa, całej gminie.
Ale tutaj tak gdzieś tak jak mówisz, no.
Ale w Ryglicach cię podziwiają chyba, co? Patrz, Karol Duda jedzie, syn Dudy, patrz.
No, ale niech piszą, słuchaj, niech piszą u ciebie w komentarzach, czy w Ryglicach mnie podziwiają, czy zgoła inaczej, bo wiesz o tym, że w komentarzu incognito każdy się odważy powiedzieć prawdę.
<laughs> Ten chuj, co nam upala, ten asfalt niszczy.
Także piszcie. Ta menda Kickster przyjeżdża, tłucze się z tymi autami.
Hałasują na tym rynku.
Tak.
Ale nie, są uśmiechy, zobacz, patrz, machają nam ludzie.
A jak? Turyści. <laughs>
Macie w Ryglicach turystów?
No a jak? Ty wiesz, że to jest pięknych miejsc?
Co, ale ja widzę, bo ja przecież nagrywam tu.
Ej, pedały, tak.
No tak, jakbym nogami w szambie mieszał, jakbym kapustę ugniatał, stary, na kiszonkę.
Mniej więcej tak, no, ale dobre to jest. A to daje właśnie klimat, nie chciałem tego zmieniać, wiesz? Bo tutaj ten klimat czuć tamtych lat.
I to, nie? To jest ten ręczny tutaj, to jest...
Tak, dopóki nie...
I że tam dziurę widzisz.
Ale tak ma być. Dopóki nie dodasz gazu oczywiście czuć, bo jak dodasz gaz, to już jest...
Ale taki dostawczak to by się dał pokroić, co? W latach 70. Nie jeden.
Przytrzymaj mu troszkę gazu. O.
Ty, ale wiesz, co mi się podoba? Te pasy. Linie Duda Airlines. <laughs> Klik.
A dobre są?
No zajebiste. Czy one były w ogórku takie tylko przez tutaj?
Były w Ogórku, były w Porsche 356, były w Garbusie.
Ale te są jakieś niezwykłe.
One są dokładnie tej firmy, która produkowała pasy do Porsche, tak? Do 356, do starych Garbusów i tak dalej. One są dzisiejszą produkcją, nie? Ale ta firma dalej istnieje i dalej produkuje te pasy do tych starszych wozów.
Aż mi się trening odpalił, ty, jak tym gównem jadę.
A widzisz?
Bo to bez wspomagania nic, kurwa, wszystko ciężko.
A widzisz? Poczuł siłę, nie? Poczuł moc. Fajne jest to, że jak jedziemy, wiesz, tym autem gdzieś, to dokładasz i naprawdę każdy się dziwi. Ja nie mówię, żeby tutaj po ulicach namawiać, żeby jeździć 200.
Nie, to nie można sprzęgła mocno puszczać, bo to jeszcze, wiecie, półosie postrzelają.
Leci.
Teraz jeżeli my wracamy do tego punktu wyjścia, robi z niego oryginalną T2, to ten samochód wart jest wtedy ile?
A nie wiem, ile jest wart. Powiem Ci, że są tak różne kwoty tych samochodów. Można powiedzieć, że kupisz taki samochód w zależności od renowacji od 15 tysięcy euro No a kończy się na 90 tysiącach euro i
A z tym silnikiem miałeś propozycję, żeby go sprzedać?
miałem propozycję do Niemiec. 38 tysięcy euro. Uważam, że to było tak o 38 tysięcy euro za mało.
To mało. To nie, to ja bym ci na tyle nie zaproponował.
No widzisz, to ile dajesz?
Ja bym ci tak zaproponował więcej, ale ci nie zaproponuję.
Bo wiesz, że nie chcę sprzedać.
Bo ja wolę, żebyś miał te samochody, żebym mógł je przyjechać i je dotknąć sobie.
Śmieją się, że jestem zbieraczem, nie? A ja po prostu kocham moje projekty. Nie? Każdy inny samochód ja mogę sprzedać, tak? Który kupiłem, jest fajny, dlaczego nie, ale w każdym z tych samochodów naprawdę jest zostawiony kawał mojego serca, pomysłu, przeżyć z moim zespołem, z ekipą telewizyjną, z widzami.
A moja żona, wiesz, jak na mnie mówi? Wcale nie Sebastian, Mieciu. Bo ja lubię mieć.
A dlaczego?
I ty jesteś też taki chyba mietek.
Po co to robisz? Dla miecia.
Tak, to jest taki mieciu.
No.
Dobra, przejdźmy do wnętrza.
Wiesz co, we wnętrzu nie ma tak dużo zmian.
Kierownica fajna, drewniana.
Stylizowana na 356.
To i to.
Robione.
Wszystko robione.
Robione, tak. Decha jest malowana, bo wtedy była malowana.
Ale tu schoweczek oryginalny.
Dywanik, proszę, cyk, schoweczek jest.
A na czym jest to postawione? Czy to jest też jakiś Ecumaster, czy co? Jak to ten silnik?
Na Ecumasterze oczywiście, nie? Najszybciej, najłatwiej, najprościej, tak.
Na blaku?
I to zawsze działa.
Ten system hamulcowy, wspominałeś, że jest...
Wiesz co, jest zrobiona lepsza pompa, nowoczesna założona do hamulców, ale z tyłu bęben, tak.
Ale bębny z tyłu, tak? Z przodu tarcza?
Dokładnie tak jak mówisz. I to jest, wiesz, bez, bo nie było wtedy wspomagania, tak, ale ta pompa na tyle daje dobrze, że nie ma tragedii.
I bez wspomagania, bo nie było. Nie było w tym czasie.
Oczywiście trzeba się wysilić troszeczkę bardziej, żeby go zatrzymać. Zawsze auto musi mieć jakiś kurwa klimat, nie? Taki klimacik, który nie, będzie niósł nasze serducho do niego, nie? Ja Sebcia robię tak, że na przykład jadę sobie tym autkiem gdzieś w plener, leżaczki tutaj z tyłu, bo tu jest bagażniczek fajny taki, wiesz, na leżaczki, na takie rzeczy.
Mhm. Jeszcze pod tym.
I tak, i se siadasz, mały stoliczek.
A skąd w ogóle pomysł na to, żeby to takiego jachta zrobić z tego?
Miałem tu robić jakąś burtę, ale ta burta mi zaburzała jego całkowity taki styl właśnie z silnikiem fajnym Restomoda. No i postanowiłem, że tu pójdziemy w stronę jachtu, żeby nie tracić tego klimatu. Oczywiście Grzesiek sobie wymyślił prawdziwą deskę, żeby to było prawdziwe drewno. Udawane drewna są B.
I wstaje.
I wstaje i pracuje. Tak, w przeciwieństwie do youtubera deska pracuje.
Moi drodzy, tak się prezentuje Volkswagen T2 zwany ogórkiem, który takim nie jest w sumie ogórkiem, takim bogatym ogórkiem. Takim bym powiedział małosolny ogór dzisiaj
Ta. Jeszcze twardy, ale smakowity.
wystąpił w odcinku Motopoznawcy. W komentarzu.
A co ty masz z tymi ogórami, powiedz? Masz jakiś tam, nie?
Właśnie nie mam żadnych doświadczeń, jeśli o to pytasz.
Nie, tak, bo tak, no ogór taki, ogór taki, o, ogór taki.
Wiesz, ja jestem ze wsi, te ogórki, to wiesz, to się na różne sposoby robiło.
A deptałeś kapuchę rzeczywiście?
Deptałem kapuchę, wieszało się świniaka na tym,
Ja deptałem też. Świeżonkę gotowaną w parniku, kurwa, na ziemniaki dla bydła jadłeś? Ej.
ręką i kiełbasa, kurwa. I normalnie, wiesz, i babka zawijała i zawijała.
No. Przynajmniej ci się umiesz naciągać, nie?
Tak, i kurwa lecisz, nie? Na ręczne. Później już byłem mądrzejszy, trochę, wiesz, starszy, to się wiertarkę podłączało, ale to już później, to już tam pyszny był.
Ale dobry chlebuś, nie?
I w sieni, pod białym obrusikiem.
Popatrzcie, jak taka T2 potrafi ściągnąć w tamte piękne czasy, nie?
Widzisz?
Zrobimy kiedyś takie żarcie na wsi fajne, żeby pokazać młodym, jak to jest?
Ale ja to nie umiem. Moja ciocia jeszcze jest ostatnia z mojej rodziny, która tak potrafi, wiesz, kompocik pierdolnąć.
Co?
Kanał będzie się nazywał Wyjadacze.
Wyjadacze, <laughs>
Wyjada.
kurwa, co zobaczą, to wpierdolą.
Napiszcie w komentarzu, co wy z lat 70. pamiętacie, nawet jak jesteście urodzeni w latach 90., to być może popytajcie.
Popytajcie, co pamiętają. Może znacie kogoś, kto pamięta.
Ja znam kogoś, kto był w latach 70. i powiedział mi co nieco.
A byłeś w Stanach? Nie byłem, ale znam kogoś, kto był.
Mam nadzieję, że Wam się podobała cała ta seria. Nie wiem, który to już jest odcinek, czy ostatni, czy przedostatni. Natomiast dajcie znać w komentarzach, jak odcinki z Grześkiem Dudą Wam się podobają. Może w tym roku się uda milion zrobić, a chociaż no tak bym chciał, ale jeszcze mi tak z 70 tysięcy brakuje.
Ty już banieczkę? Jeżeli do końca roku dobijesz do bańki, to ja do twoich widzów mówię, że dam ci moje samochody, żebyś zrobił sobie spotkanie z widzami. Wszystkie. 1 stycznia już się nie łapie.
Słyszeliście Grześka, a Grześkowi trzeba podziękować, bo to on nam dostarcza tych wspaniałych samochodów, za co Ci serdecznie dziękuję.
Cała przyjemność po mojej stronie, wiesz co, masz genialnych widzów, bo ich spotykam też na targach. Mega.
Mam nadzieję, że Wam się to wszystko podoba. Jeżeli tak, zostawcie to łapę w górę. I co? Widzimy się w kolejnych materiałach.
No i milion subów do końca roku.
Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam ja i Grzegorz. Cześć.